Witam serdecznie. Moi drodzy, jesteśmy w trakcie budowy zwierzogrodu. Chciałbym Was zaprosić do udostępniania oraz do wspierania naszej inicjatywy. Od ponad roku jestem zaangażowany w walkę z pedofilią. Działam w sieci jako Cobra Hunter. Zwierzogród tworzymy z myślą o dzieciach, aby mogły przyjechać, pobyć wśród zwierząt, pobawić się z nimi, powyprowadzać. Będziemy robić spacery do lasu z naszymi zwierzętami. Na tą chwilę mamy kucyki, osiołki, muła, kozy, świnie wietnamskie, getyńskie, kaczki, kury, gołębie. W chwili obecnej mamy zrobiony jeden duży wybieg dla osłów, kucy i muła. Wybieg dla kaczek, kur. Mamy prowizoryczny wybieg też dla świń. A chcielibyśmy zrobić dużo, dużo więcej, aby zwierzogród mógł jak najszybciej funkcjonować, abyście mogli do nas przyjeżdżać, odpocząć. Jeżeli mogę Was prosić, udostępnijcie naszą zbiórkę. Będzie nam niezmiernie miło, a dzięki Waszej pomocy ruszymy z tym jeszcze szybciej. Z góry dziękuję, pozdrawiam.
Miejsce nadziei, gdzie każde dziecko znów śmiało marzy. Cobra Hunter stoi na straży, by dobro w sercach zawsze trwało w parze.
Kiedy zło próbuje wejść do bram, on jest tarczą, która stoi tam. Bo w zwierzogrodzie każdy wie, że tu miłość zwycięża.
Zwierzogród rośnie razem z nami, niech rozbrzmiewa dzieci śmiech. A nad polami, nad zwierzętami, niech dobro niesie się jak echo w deszcz.